Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu. Piątek. Nie wiem, kiedy ten vlog pójdzie, dlatego że on chyba będzie taki łączony z paru dni. Będziemy sprzątać kuchnię. Ja nie wiem, czy dam dzisiaj radę wszystko posprzątać. Będę się starać, bo wiecie, później muszę jechać po dziewczyny i jechać po zakupy. A może jeszcze bym nagrała jednego vloga takiego normalnego. Zobaczymy, jak się wyrobię z tym sprzątaniem. Więc co? Miało być sprzątanie, będzie sprzątanie, to bierzemy się, słuchajcie, do roboty, nie ma co. Związujemy włosy i jedziemy z tym sprzątaniem. No jak obiecałam, no to trzeba sprzątać, no i co? I co zrobić, co się zrobi, jak się nic nie zrobi? Dobra, włosy związane. Nie jest dzisiaj duży bałagan, na stole jeszcze jest w miarę. Tutaj jeszcze jest w miarę, ale co? Na razie mam zamiar posprzątać tutaj kuchnię i tą jadalnię, czyli dwa okna takie duże. Te okna mam dosyć duże, one są 1,50 m mają, więc one są długie, 1,50 m na 1,50 m, więc one są bardzo duże. Ciężko mi jest je strasznie umyć, myję ręcznie. Mam myjkę takiego Karchera, taki odkurzacz duży, on nie jest bezprzewodowy, on jest na kabel i to jest taki, Boże, no taki, że wiecie, jego się tak parą myje, samą parą, ale zgubiłam od niego końcówkę, jak jest ta myjka taka, co się ściąga tą parę, zgubiłam od niego tą końcówkę, taką gumę. No i zauważyłam, że jak się, wiecie, po oknach jedzie, tak, obciera, to żeby się nie porysowały po prostu okna, więc rezygnuję z tego, ale ja najlepiej lubię myć ręcznie okna. Jedziemy ręcznie. Najbardziej to jakoś lubię. One są wtedy dobrze umyte. Więc to pomyć szafki, chociaż na zewnątrz, w środku to uporządkować herbaty. Ale jeżeli tego dzisiaj nie zrobię, to zrobię to jutro. Bo dzisiaj jak pojadę do sklepu, to sobie jakieś koszyczki na te herbaty muszę kupić, bo tam jest po prostu Saigon w tej szafce. Za dużo tych herbat jest i bym sobie coś kupiła, żeby jakoś się, wiecie, posegregować. Więc bierzemy się za sprzątanie. Mam naszykowany zestaw mój, więc ja mam zestaw w takim koszyczku z Pepco. To chyba 10 zł kosztował ten koszyczek. Nie wiem ile. Chyba 10 zł. I tu mam takie podstawowe rzeczy. Zaraz Wam pokażę, co mam, bo może tu postawię sobie. No bo tak. Nie, nie widzicie. Dobra, będę trzymać. Więc tak. No tu mam taki zestaw, takie to są ściereczki. Frotte. Wiecie, wielorazowego użytku. I ja tymi ściereczkami myję wszystko, okna i tak dalej.
Najpierw, wiecie, one już są sprane, one wyglądają na brudne, ale one są sprane po prostu. Bo one są cały czas prane u mnie. Ja myję nimi szafki, okna, wszystko nimi myję. One mi się bardzo dobrze sprawdzają. No i pokażę, co mam tutaj w tym swoim zestawie. Więc na przykład do kurzy to mam akurat teraz takie coś do mebli, do kurzy. Mister Magic, to nie wiem, to chyba jest z Lidla albo z Biedronki, nie wiem, z czego to jest. Bo to mam bardzo długo, ale jakoś rzadko tego używam. Dlaczego? Dlatego zaraz wam coś pokażę. Dlatego tamtego rzadko używam, bo ostatnio się nauczyłam. Kupiłam sobie przez internet taki Mister Proper i to jest do wszystkiego, do podłóg, do mycia mebli. I ja sobie to rozcieńczam z wodą w takim pojemniku. To miałam z Action. Do mycia kurzy, taki do kurzy. No ten, tak mi się średnio to jakoś sprawdziło. Wszyscy na internecie, na YouTubie mówią, że och, ach i ech, tej firmy kupiłam. No, takie sobie, według mnie. I teraz sobie to przelewam pół butelki tego, pół butelki wody. I ja tym też myję wszystko, w sensie kurze z mebli, blaty czy coś, to ładnie pachnie. I nawet podłogę można tym umyć. To jest takie, wiecie, wielorazowego użytku, ale sobie przelewam do tej butelki. Jestem z tego zadowolona, póki co. Do odtłuszczania, na przykład kuchenki, mam Mister Agent, Agent Max, a nie Mister Agent, Boże, Agent Max. Też to już jest jakiś czas u mnie, bardzo rzadko tego używam, bo bardzo zadowolona jestem z tego odtłuszczacza. On po prostu odtłuszcza kuchenkę mi. A ja brudzę strasznie kuchenkę, niby, mimo to, że mam nową kuchenkę, to mam bardzo ją zawsze ufajdaną po gotowaniu. To Wam mogę polecić. Grille, wszystko, te takie od grilla, te kratki pomyję. Tylko gdzie ja to kupiłam, to już nie pamiętam. Bo ja to w paru ilościach kupiłam, więc ja to już jakiś czas mam, ale gdzie to kupiłam, to nie pamiętam. A do mycia szyb mam Sidolux Crystal i on jest naprawdę super, ładnie pachnie i okna są super takie lśniące, ale najpierw zanim umyję tym okna, to ja myję okna woda, w misce woda z płynem do naczyń i tą ściereczką z brudu, szczególnie z tamtej strony, bo się bardzo kurzą. Z tamtej strony w szczególności najpierw tak myję płynem I tą ścierką, a potem dopiero myję tym Sidoluxem. I wtedy jest efekt. Nigdy nie myję okien od razu samym płynem, nigdy. Najpierw myję właśnie z pierwszego brudu, myję płynem do naczyń. I to tak. I potem jeszcze Wam powiem, to jest najlepsze, jak umyję okna już tym, to nie docieram absolutnie tą ścierką. Wiem, najlepiej gazetami docierać, bo wtedy są takie okna lśniące, ale ja gazet nie mam, bo ja gazet nie używam, nie czytam, więc nie mam. Tutaj mam pod ręką, Wam pokażę. Ja mam takie chusteczki. Takie, gdzie to można kupić? W Action są chyba białe. Kiedyś widziałam, czy w jakimś sklepie. Paweł to trochę z roboty przywiózł, bo jak tam zamawiają, to też troszeczkę dla nas wziął kiedyś na próbę i mówię, zamów, jak będą zamawiać, to weź dla nas parę paczek tego. To jest bardzo fajne. Ja sobie to po prostu, wiecie, i wycieram. One mi się tak super sprawdzają. Czasami są białe, czasami są te, ale to widziałam chyba w Action. Gdzieś w jakimś sklepie widziałam, że można to kupić, ale nie powiem Wam w którym, ale one mi się super sprawdzają. Bo wiecie, jakie się kupuje w takiej parce, tam jest, nie wiem, 1000 sztuk chyba i one taniej wychodziły niż ręczniki papierowe, bo ręczniki papierowe to ja bym chyba musiała na to jedno okno dwie paczki takich ręczników zużyć, żeby to ładnie wyszorować, żeby smug nie było. Dobra, nie gadamy. Robię tu porządek na tym oknie, ten bajzel i biorę się za mycie okien. Najpierw umyjemy okna, a potem będziemy myć dalej. Jeszcze muszę uprać firanki, bo od tamtej pory, co zdjęłam te firanki, to jeszcze tych firanek nie uprałam, bo ja lubię powiesić mokre firanki, jak upiorę. Mam nadzieję, że sprzątam tu, rzucam wszystko tu, to sobie pójdę, wywieszę na słońce, bo to mam mokrą podkładkę. Suszarkę taką do naczyń, taki ociekacz, ale po prostu nie sprawdza mi się. Sprawdza mi się taki zwykły ociekacz, pokażę Wam. Taki zwykły, duży, z taką podkładką, który stoi tutaj. Jakoś mi się to, wiecie, najbardziej sprawdza. To kładę wszystko na podłogę, bo to są kwiatki, które muszę sobie umyć. I co? Przestawię jakoś tą kamerę, bierzemy się za mycie tych okien. Nie ma na co czekać, szkoda, słuchajcie, czasu.
O, się zmęczyłam. O Jezu. Umyć te okna duże to jest niemal wyzwanie, powiem wam. Męczyłam się strasznie. Oczywiście wy to będziecie widzieć, widzieliście, w takim przyspieszeniu, bo to jest takie dobre pół godziny mycie tego okna, 20 minut przy dobrym tempie. Więc ja nie będę tutaj was zanudzać. Każde okno jak myję, to wiadomo, no wiemy jak. Ale ja się tak zmęczyłam, że tragedia. Muszę wypić wodę i biorę się za następne. Efekt jest, lśni się, lśni się. Może tego nie widzicie, bo świeci słońce. I co, bierzemy się za drugie. I tak, no i te papiery, to ja wszystko na podłogę zrzucam. Potem wam pokażę, ile się tego uzbiera. No najgorzej to jest jeszcze mycie okna balkonowego, tego tarasowego, co mam, bo one ma 3 metry. Długość ma 3 metry, takie jest rozsuwane. No i tam się nieźle trzeba namachać, tam to jest takie 40 minut mycia tego okna. Tak wiecie, żeby dokładnie, bo tak jak tutaj na szybko, to 20 minut na szybko je umyję, ale te balkonowe to z dwóch stron jeszcze, no mówię wam. I muszę sobie kupić taką myjkę, chyba w Lidlu kiedyś były takie myjki bezprzewodowe. Ja sobie taką myjkę muszę kupić, bo na siłowni nie trzeba chodzić, wystarczy umyć okna. I siłownia jest, słuchajcie, niepotrzebna. Dobra, piję wodę, nie rozgaduję się, myjemy. Gotowe. Uff. Ale mam dobry czas. Będzie dobrze, może skończę tą kuchnię dzisiaj. Wiem, trochę mnie przekłamuje światło, ale jest słońce na dworzu, jak ja się tak ruszę, a jeszcze to przednią kamerką nagrywam, bo mam telefon na ładowarce i nie mogę obrócić, bo wtedy bym nie widziała, czy dobrze wy mnie widzicie. Dobra, nie gadam, biorę się dalej za sprzątanie. I teraz będę tym płynem, co wam pokazywałam, co rozcieńczam z wodą parapet. I ten stół myję i po kolei, wiecie, szafki w szafkach. I tak.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold, You got me so wild, I'm out of control. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me.
Dobra, słuchajcie. Teraz biorę się za tą półkę. Tu mam słoiczki herbaty, poprzysypuję sobie, bo przecież wiecznie, nawet nie przesypałam ostatnio, bo wiecznie zapominam. Pomyję sobie. Tu mam takie karafki. One są już brudne. Taka na wino czy na coś. To się kurzy tylko. Nie wiem, czy to stawiać, czy nie. Ale to wszystko pozdejmuję. Tu mam jeszcze ten róg, co kiedyś Sonia przyniosła. Kto oglądał, to pamięta, jak mi Sonia takiego roga przyniosła. Ja go sobie wygotowałam. No tu mam coś od półki. Tu mam też takie szklaneczki do kawy. W ogóle z nich nie korzystam. Stoją tylko mi, zawalają miejsce i się kurzą. I chyba ich tutaj nie będzie. Zrobię tutaj porządek. Bo mnie denerwują. No wiecie, to się wszystko kurzy i po co? Po co ma mi się to kurzyć? A ja tylko muszę to chodzić potem i kurze myć i sprzątać. Pomyję to i schowam to chyba do szafki. Tak samo te kubeczki. Wszystko na wierzchu, a i tak się z tego nie korzysta. I tak się nie korzysta, bo się pije w innych. O, tu mam kawę, herbatę. Tu mam nawet jedno puste. Zaraz sobie poprzesypuję. Tu mam makramę. No. Dobra, naszykowałam sobie tę ścierkę, będę sobie układać. Już zmywania to wam nie będę <laughs> pokazywać. Biorę się za mycie szafek i potem zmywam te rzeczy.
Dripping like gold. You got me so wild. Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold. You got me.
Dobra, pomyłam sobie wszystkie te... Nawet nie odkleiłam tych, widzicie? Jaka jestem perfekcyjna pani domu. Dobra, później sobie to podrywam. Tu mam poprzysypywane, zaraz sobie przesypię. Co chcesz ode mnie? Nie wiem, co on chce. Dobra, biorę się teraz za wycieranie tego i układanie. Zepsuł mi się psikacz z tamtego, więc to z szyb sobie przeleję i sobie naleję tego, wiecie, no bo muszę te szafki pomyć.
I tak dalej. To sobie poprzelewam to troszeczkę. Ojejku, co ja robię. I wiecie, i będzie dobrze. Laura się bawiła ostatnio tym sikaczem tamtym. I czekajcie. Laura się bawiła ostatnio tamtym sikaczem i mi zepsuła. Więc sobie troszeczkę przelałam, nie za dużo. O, jeszcze wody doleję. I wiecie, te szafki i tak dalej, żeby to pomyć. Chociaż te szafki to umyłam już tym płynem do szyby, bo już mi się nie chciało jakoś tak szybko, szybko i zgubiłam ścierkę. Gdzie mam ścierkę? A, tu mam. Dobra, biorę się dalej do roboty. Słuchajcie, biorę się za drugą część sprzątania tutaj w kuchni. A teraz przerwa na kawkę. No i dobra, w miarę jest posprzątane, słuchajcie, ogarnięte. Słoiczki, wszystko pomyłam, tam coś muszę jeszcze postawić. Coś mi kontrast nie chce złapać, nie wiem. O, teraz lepiej. Jeszcze, wiecie, też jakieś takie niedoróbki. Tutaj już też. Tu sobie też już poukładałam, tu mam przyprawy, słoiczki jakieś różne, które muszę wypełnić, bo tu mąka, bułka tarta była. Więc w miarę, słuchajcie, to wygląda. Więc w miarę to jakoś wygląda. Jeszcze muszę parę rzeczy sobie kupić, to wam pokażę, co kupiłam, gdzie postawiłam. I to będzie koniec, bo jest godzina 15, 5 godzin sprzątałam w szafkach, na dole, wszędzie. Szklaneczki już tego nie nagrywałam, bo po prostu bym się na pewno nie wyrobiła. I co? Dogram wam jeszcze jutro dogrywkę, bo jeszcze firanek nie powiesiłam. Nawet ich nie uprałam, bo po prostu już bym nie zdążyła. A ja już muszę jechać po dziewczyny, więc widzimy się jutro w dograniu tego vloga. Firanki fajnie wyszły z tego, wiecie, materiału, znaczy z tego obrusu. Tutaj wrzosy sobie tak udekorowałam te takie dynie na wykałaczce. No i jakoś to, słuchajcie, wygląda. Bałagan już jest, więc wiecie. Tutaj tak samo już jest, słuchajcie, bałagan, no ale jakiś czas już minęło od tego sprzątania. A tutaj mam te białe wrzosy, też sobie tak ozdobiłam i jakoś to wygląda.
Więc ja kończę dzisiaj tego vloga. Dziękuję, że sprzątaliście ze mną. Resztę dekoracji, resztę jak tam kuchni sobie jeszcze dokończę, bo nie dokończyłam, a potrzebuję mieć miejsce, słuchajcie, wolne na aparacie. Więc resztę pokażę Wam po prostu kiedy indziej. A dzisiaj już kończę, bo już i tak długo wyszło, więc do zobaczenia, trzymajcie się, pozdrawiam, pa!